Dzień dobry, cześć, z tej strony kanał Czarno na Białych i kolejny odcinek serii Sobotnie Wprawki Wokalne, czyli wybiła godzina 12:00 i ruszamy znowu z wprawką wokalną, z rozgrzewką. Odcinki są poświęcone wspólnemu rozśpiewywaniu się nawzajem. Czyli ja gram, pokazuję Wam bardzo fajną rozśpiewkę, a Wy macie motywację do tego, żeby w końcu w tygodniu znaleźć czas, żeby trochę pośpiewać i zrobić coś dla swojego głosu. Czołówka. Tak jak tydzień temu, znowu zaczynamy od oddechu, z tym, że dzisiaj sobie zrobimy troszkę inny oddech, bo tam zazwyczaj było z dobieraniem i z wymianą tego oddechu, a dzisiaj zrobimy sobie cały czas z tym samym kierunkiem do kręgosłupa, ale robimy jeden do samego zera. Nie dobieramy powietrza, nie dobieramy oddechu. Czyli taka imitacja trochę pociągu, coś jak pociąg, nie? 5, 6, 7, go! I do końca, wytrzymaj. Jeszcze jeden oddech. Jeden długi. Zgniatamy worek przed sobą ziemniaków, twarda, cały czas siła, siła mięśni, siła żeber, siła mięśni brzucha i do zera w bardzo wolnym tempie, jak najdłużej, jak najdłużej, jak najdłużej, jak najdłużej, jak najdłużej. I wracamy do naszego bubble lips. Oddech dobieramy przy każdym oddechu, dobieramy przy każdej wprawce. I cały czas mamy taką melodię. Cały czas jednostajnie, malutkie ciśnienie, delikatnie rozluźnione policzki. Jak komuś nie wychodzi i nie drga, złapać sobie troszkę tutaj palcami. 5, 6, 7. Faceci niżej. Faceci są oktawę niżej. I jedziemy. Trzymaj sobie. I cały czas. Żadnej siły. Faceci. Jeszcze. Jeszcze faceci.
Jeszcze jeden dla facetów. I schodzimy. Dobieraj oddech. Bardzo mało schodzi. Faceci. Dołączają się panie. Cały czas. Osadzaj dół. Czysto, intonacja. Jak nie wychodzi, trzymaj. Trzymaj oddech, trzymaj żebra, wszystko. Trzymaj dół, trzymaj brzuch. Intonacja. Panie? Jeszcze panie. Jeszcze nam schodzą panie. Dobrze, bardzo fajnie. Jedziemy dalej. Kolejna wprawka. Mamy dzisiaj zaplanowane mormorando, ponieważ <laughs> nie było go jeszcze ani razu. To jest nasza trzecia sobota, a jeszcze ani razu nie pojawiło się coś tak banalnie prostego, a jednocześnie trudnego, jak mormorando. Na takiej melodii. <clears throat> I cały czas trzymamy wszystko tutaj jak najbardziej nadźwięczone. Czujcie, że ten wasz dźwięk tutaj fajnie, wam wszystko tu wibruje cały czas. Minimalnie uśmiech, podniesione wewnętrznie podniebienie, takie cały czas zdziwionko. Jedziemy. Trzymaj oddech i dobierz. Ta sama zasada. Cały czas. Faceci oktawa niżej. I cały czas dźwięcznie. Cały czas mały uśmiech. Tak jest, intonacja. Trzymaj żebra i panie wyżej. Faceci. Uśmiech. I ostatni. Jak się uda ostatni rozwibrować, to bardzo dobrze. Cały czas luzik, rozluźnienie.
Jak najbliżej nosa. Wyobraź sobie jakąś fajną potrawę. Coś, co lubisz. Nie będę lokować produktu, nie powiem, co lubię najbardziej. Faceci oktawę niżej. Cały czas wszystko tutaj. Dobieraj oddech, wymieniaj i trzymaj żebra. I jeszcze jeden. I panie jeszcze nam schodzą. Minimalnie uśmiech. I jeszcze. Ostatni. Idziemy sobie teraz z don diri don diri don. Don diri don diri don. Spróbujcie sobie w tym wszystkim akcentować pierwszy don diri don diri don. Pierwszy, środkowy i ostatni. W melodii don diri don diri don diri don diri don. Pierwszy, środkowy, górny, środkowy, ostatni. I w ten sposób sobie akcentujemy. Tutaj trochę działamy na tą naszą już dźwięczność i na tym, żeby ten nasz wokal był jak najbardziej z przodu. Tempo jest dość szybkie. 5, 6, 7 and don diri don diri don diri don diri don. Don diri don diri don diri don diri don. Luzik. Dobieraj oddech na każdy nowy. Don diri don diri don diri don diri don. Don diri don diri don diri don diri don. Don diri don diri don diri don diri don. Faceci. Don diri don diri don diri don diri don. Panie też jeszcze mogą. Już raczej nie. Faceci. Don diri don diri don diri don diri don. Don diri don diri don diri don diri don. Don diri don diri don diri don diri don. Don diri don diri don diri don diri don. Ostatni. Pokaż trochę zęby. Don diri don diri don diri don diri don. Wchodzimy na dół. Panie. Don diri don diri don diri don diri don. Don diri don diri don diri don diri don. Tu są panie. Trzymaj oddech.
Trzymaj. Nowy. Don diri don diri don diri don diri don. Don diri don diri don diri don diri don. Panie schodzą. Don diri don diri don diri don diri don. Na zęby. Blisko zębów. Don diri don diri don diri don diri don. Języczek. Don diri don diri don diri don diri don. Ostatni. Don diri don diri don diri don diri don. Tak jest. Ok, i na zakończenie rozluźnionko. Jakiekolwiek dźwięki. Góra, dół, góra, dół, góra, dół. Cały czas, cały czas tutaj trzymaj oddech. I teraz zjedźmy sobie od najniższego do najwyższego. Ok, dzięki. To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszą rozgrzewkę. Subskrybuj kanał, klikając w czarno-białe kółeczko i w dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Komentujcie, jeżeli macie problem z jakimiś ćwiczeniami. Będę starać się jak najbardziej skupiać się na tych trudnościach, na tych ćwiczeniach, które sprawiają Wam trudność. Albo macie jakieś ćwiczenie, które chcielibyście razem z nami tutaj je sobie przerobić. Więc śmiało dawajcie znać, jakie ćwiczenia znacie. Ja wtedy je Wam wytłumaczę, skupię się na nich dużo bardziej i pójdziemy sobie również w sobotniej wprawce wokalnej kolejnej z Waszym jakimś ulubionym ćwiczeniem. Zapraszam Was za tydzień, sobota w południe, sobotnie wprawki wokalne. Niech moc będzie z Wami, trzymajcie się i miłej soboty, pa!